No, patrz pan. No, wielkie Michalo. No, wielkie Michalo, że Rusek w kosmos poleciał, panie. Jakby wszystkie poleciały, nie wróciły, to sam bym im pomnik postawił. No, a tu nie dosyć, że go na cokół stawiają, to żeby nie było smutno, osiedle się kosmonautów nazywa. <laughs> A ilu my tych kosmonautów mieliśmy tej? Bo chyba coś przegapiłem, albo co, a zresztą pies ich trącał. Do tego Gagarina to ja nic nie mam. Nic. Odważny w sumie człowiek był, nie? Dać się w ruskim złomie w kosmos wystrzelić. Ja sobie ostatnio ich maszynką do golenia, panie, mało co gardła nie poderżnąłem. Patrz pan. Widzisz pan, jaka taka technika. No, widzisz pan? A? Ała. No.
7 listopada 1977 roku na poznańskim osiedlu Winogrady odsłonięty został pomnik pierwszego kosmonauty Jurija Gagarina. Autorem pracy był artysta rzeźbiarz Jerzy Sobociński. Było to pokłosie światowej gagarinomanii. Jego imieniem nazywano miasta, planetoidy, place. Tej modzie ulegli nawet muzycy. Grupa Underwood stworzyła piosenkę Gagarin Ja pana kochałam. Natomiast Jean-Michel Jarre zamieścił na płycie utwór Hej Gagarin. Tego kościoła nie ma już w architekturze obecnego Poznania. 7 listopada 1844 roku przy ulicy Półwiejskiej uroczyście otwarto świątynię protestancką pod wezwaniem świętego Piotra. Być może nie była to konstrukcja najpiękniejsza, bo wkrótce ochrzczono ją mianem poznańskich portek, z racji kształtu dwóch wież w fasadzie. Plac sąsiadujący z kościołem odtąd nazywał się Placem Piotra. Dziś jest to Plac Wiosny Ludów. Kościół zniszczono podczas II wojny światowej. 7 listopada 1845 roku przez Poznań przeszła wielka fala aresztowań wśród członków kierowanego przez Walentego Stefańskiego Związku Pracujących, inaczej zwanego Związkiem Plebejuszy. Niezbyt rozsądna polityka, nie uwzględniająca realiów zaboru i możliwości naszych konspiratorów, prowadzona przez przywódcę organizacji, przyniosła ponure owoce. Przy okazji ujawniono część polskich planów akcji niepodległościowej przygotowywanej przez inne organizacje.
Jednym ze szczególnie zakorzenionych mitów było przekonanie o rewolucyjnych tradycjach Wielkopolski. Pogląd ten usiłowano propagować wbrew oczywistej prawdzie. Ponad miarę eksponowano między innymi działalność Marcina Kasprzaka i pobyt Róży Luksemburg, czy komunistyczne tradycje Czerwonego Lubonia. Później zaś konspiracyjną walkę prowadzoną przez Romana Pasikowskiego i jego towarzyszy. Nic z tego. Ruch rewolucyjny w Wielkopolsce zawsze był słaby i na siłę. Jego tradycji stworzyć się tu nie dało. Warto o tym pamiętać 7 listopada, w kolejną rocznicę bolszewickiego przewrotu w Rosji w 1917 roku. 7 listopada 1939 roku powołano w Poznaniu Okręgowy Urząd Gestapo, organizując w ten sposób filię podstawowej organizacji zajmującej się m.in. zwalczaniem ruchu oporu i eksterminacją polskiej inteligencji.